Dzień dobry wszystkim, witam u mnie na kanale. Ja teraz nagrywam vloga drugiego odnośnie aranżacji domu. Ogólnie dzisiaj mamy w planach wybierać farby, całą, może armaturę już mamy, ale jeszcze chcemy zlew do dwóch łazienek wybrać. No i oczywiście do tego jeszcze szafki. Ja teraz nagrywam telefonem, bo niestety zauważyłam teraz, że mam rozładowaną baterię w aparacie, więc włożyłam szybko do ładowania, zanim Rafał po mnie przyjedzie. Rafał będzie po mnie za 15-20 minut, więc czekam na niego już gotowa. Zaraz muszę trochę jeszcze ogarnąć w mieszkaniu. No i będziemy ruszać. Jeszcze nie wiem gdzie, czy to będzie Wrocław, czy tutaj gdzieś na miejscu, bo niestety jest mała awaria na budowie. I niestety się wszystko przeciągło. Mieliśmy już godzinę, dwie temu być i wybierać wszystko, a mamy już godzinę po 10 i niestety wszystko wyszło późno. A oprócz tego, że musimy powybierać dużo rzeczy, jeszcze dodatkowo musimy zrobić kilka rzeczy na budowie, żeby się wyrobić z rzeczami. W przyszłym tygodniu ekipa już przyjeżdża od podłogi, żeby zamontować, więc jest problem, bo jest dużo roboty, musimy cały dom od środka pomalować i dodatkowo właśnie jeszcze zeszlifować na równo podłogę, więc jest dużo roboty i to jest etap chyba najgorszy przed nami, bo wiadomo, jeszcze mamy 3 latka i często teraz jest przeziębiony i przez to ja też nie mogę być cały czas obecna na budowie, a zawsze jak razem, no to staramy się jak najwięcej zrobić i korzystać właśnie bez obecności Mateusza. I tak jak w poprzednim właśnie filmie mówiłam, że mamy w planach już zamieszkać pod koniec stycznia. Zobaczymy, czy się uda. To według planu i zamierzonych jakby właśnie tych dat, kiedy ekipy mają przyjechać i zrobić, to by wychodziło, że akurat by się nam udało, no ale zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Więc mam nadzieję, że tego typu film Wam się spodoba. No i zapraszam do oglądania.
Teraz piję kawę, chcę szybko dokończyć, bo jeszcze nie piłam, oprócz tego też jeszcze nie jadłam, więc zrobię sobie szybkie śniadanie. Rafał będzie za 10 minut, więc fajnie być już gotowym, aby nie marnować czasu, bo i tak już mamy wielkie opóźnienie czasowe. Mateusz jest u babci, więc szkoda marnować tego czasu, kiedy możemy coś działać razem. Mam nadzieję, że dzisiaj Będzie fajnie, jeśli chodzi o wybór rzeczy, bo często ostatnim czasem coś zakładamy, że idziemy kupić, ale niestety na wiele rzeczy nie możemy się zdecydować i później wracamy tak naprawdę bez niczego, albo na przykład coś dużo drożej kosztuje w sklepie niż tak naprawdę w internecie i czasem po prostu zrobimy tylko zdjęcia i zamawiamy przez internet. Zobaczymy. Mam nadzieję, że coś uda się wybrać. Musimy dzisiaj coś wybrać, bo już ekipa od łazienek kończy jutro albo pojutrze, bo tylko im zostały w łazienkach do zrobienia fugi, więc fajnie, żeby był ten zlew i żeby było wszystko już podłączone i zrobione tak jak należy.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it
Jaka jest?
Za płytka.
Nie, no to już właśnie szeroka już jest.
I właśnie fajny zlew jest.
No fajny zlew. Jak on się nazywa?
A jak on ma?
yeah.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Nagrywam cię, Rafał.
All of a sudden I don't look at
Mateusza pokoju.
No nie, tutaj tak.
Co?
24 mm.
Dzień dobry, witam się z Wami w tym vlogu ponownie, ponieważ ostatnim razem jak nagrywałam, to w momencie jak byliśmy we Wrocławiu i wybieraliśmy farby. Chciałam nagrać aktualizację, bo dużo rzeczy się pozmieniało na budowie. Między innymi właśnie teraz malujemy. Wczoraj przyszła dostawa podłogi, jeszcze nie jest zamontowana, ale w kartonach już jest w domu. Dodatkowo są już zrobione dwie łazienki, jeszcze wystarczy sufit pomalować. No i dalej malujemy. Oczywiście jeszcze nam został korytarz, pokoje, więc jeszcze tego malowania zostało. Ja właśnie jestem gotowa, żeby już ruszać na budowę, ale ja chcę sobie jeszcze naszykować jakieś jedzenie, bo niestety jak już się pojedzie na tą budowę i się zacznie pracować, no to ciężko jakoś skończyć, zrobić tą przerwę, żeby jechać gdzieś po jedzenie. Zazwyczaj to Rafał i to trochę zajmuje też czasu, więc stwierdziłam, że teraz naszykuję sama jedzenie na budowę.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
No dobra, no to ja już szykuję te śniadanie. I tak wygląda torba z jedzeniem. Ja tutaj sobie wzięłam taki proteinowy pudding. On jest bardzo dobry, ale bardzo też drogi, bo taki jogurt kosztuje 5 zł. Do tego banany i kawa. No i się nie obeszło bez zamówienia obiadu, <laughs> bo Rafał właśnie mówi, że teraz zamawia, a miałam na szybko coś przyrządzić, ale Rafał stwierdził, że szkoda czasu, bo już małe odstawione u babci.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But your blue eyes fade to gray as you fade away.
<laughs> Nie, patrz jak ja wyglądam. Jak ta czarna ściana?
Mi się bardzo podoba.
A ja się boję, że będą takie pęknięcia. Może mogliśmy chociaż, wiesz, przeczytać instrukcję, kiedy się daje drugą warstwę.
No, trzeba było czytać. A że nie było czasu.
A jutro o której podłoga?
Siódmej.
O 7 już będą?
7, 7:15 najpóźniej. O 6:45.
Ale jak posprzątane, to inaczej, nie? Tak ładnie.
I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Ja już wróciłam z budowy, wzięłam szybki prysznic. Jeśli chodzi o filmik, który nagrywałam, no to na budowie zrobiłam taką mini aktualizację. Bardziej to są przejścia niż taki vlog mówiony, mało siebie pokazywałam. Przez to, że ekipa zadzwoniła od podłogi, która miała być dopiero w środę, w czwartek, a okazało się, że właśnie będą jutro, więc jak tylko się dowiedzieliśmy, staraliśmy się jak najwięcej zrobić. I z tego wynika, że jak już faktycznie jutro będą, to może w tym tygodniu uda się też zamontować drzwi i na weekend zaczniemy przeprowadzkę, ale to jeszcze wszystko pod znakiem zapytania, zobaczymy.
Więc mam nadzieję, że kolejny film jeszcze zobaczymy, czy to będzie z postępów na budowie, czy już może właśnie z tej przeprowadzki. Oprócz tego jeszcze czeka mnie tam posprzątanie całego domu. Oprócz tego jeszcze będę musiała aktualne mieszkanie posprzątać, ale tu już najpierw zabierzemy wszystkie rzeczy stąd.
A tutaj mam kawałek ciasta, Mateuszek dla mnie wybrał, ja już się wykąpałam, no i będę z Wami się żegnać.